Dzień dobry. Daria Wojda, zapraszam Państwa serdecznie na kolejny odcinek z cyklu OSOZ-TUTOR. Tematem dzisiejszego odcinka jest elektroniczny wniosek na zaopatrzenie w wyroby medyczne w systemie informatycznym K S MEDIS. Aby taki wniosek wystawić, należy zalogować się do modułu Izba Przyjęć bądź do modułu Oddział. Po zalogowaniu się do modułu Izba Przyjęć w górnym menu znajdziemy opcję Leki, a tam zlecenie na E Z W M. Po zalogowaniu się w moduł Oddział również w górnej części znajdują się leki, a tam zlecenie na E Z W M. Po wybraniu opcji zlecenia na E Z W M system wyświetli okno. W tym oknie, aby dodać nowy wniosek, należy skorzystać z przycisku Dodaj. Po przyciśnięciu przycisku Dodaj system wyświetli kartę elektronicznego wniosku na zlecenie na zaopatrzenie medyczne. W górnej części należy wybrać nazwisko pacjenta, dla którego wniosek będzie wypisywany. Następnie należy uzupełnić rozpoznania oraz typ materiału. Jeśli rozpoznanie było wprowadzone wcześniej na pobyt pacjenta, można skorzystać z przycisku strzałki, która ściągnie na kartę zlecenia rozpoznanie wpisane wcześniej. Następnie należy uzupełnić kod bądź nazwę wyrobu. I tutaj się chwileczkę zatrzymamy z uwagi na fakt, że po wprowadzeniu w polu kod bądź nazwa fragmentu kodu bądź nazwy, system wyświetli symbol słownika w kolorze czarnym. Jeśli symbol słownika jest koloru czarnego, oznacza to, że system znalazł dokładnie jedno dopasowanie i kliknąć można w dowolne inne miejsce. System wówczas całą nazwę wprowadzi w pole słownika. Jeśli ikona słownika jest zaznaczona tylko w połowie kolorem czarnym, oznacza to, że w słowniku znajduje się więcej niż jedna pozycja o danej nazwie, fragmencie bądź, e, fragmencie kodu. Po wprowadzeniu prawidłowej nazwy bądź, e, fragmentu kodu należy uzupełnić informację dotyczącą liczby sztuk, długości trwania takiego za-, zlecenia na zaopatrzenie, jak również należy podać miesiąc, od którego takie zlecenie będzie obowiązywało. W przypadku dodatkowych kryteriów, jeśli takie kryterium jest jedno, zostanie ono automatycznie powiązane z wyrobem medycznym. Tak uzupełniona karta na wyroby medyczne może zostać zatwierdzona przyciskiem OK.
System wówczas wyświetli informację, że dodał nowe zlecenie i czy użytkownik chce je wysłać do N F Z-u. Po zatwierdzeniu przyciskiem tak, system nawiąże komunikację z N F Z-em, w ramach której, jeśli ona przebiegnie poprawnie, nastąpi weryfikacja takiego wniosku, jak również następnie zostanie nadany numer z N F Z-u dla takiego wniosku. Po poprawnym zweryfikowaniu i nadaniu numeru użytkownik może w górnej części skorzystać z przycisku Pobierz dokument. Wówczas system wyświetli informację, że będzie ten wniosek mógł być wydrukowany po wcześniejszym wyświetleniu go w przeglądarce dokumentów P D F, jeśli taka została zainstalowana na komputerze. Po zatwierdzeniu przyciskiem OK nastąpi wyświetlenie odpowiedniego formularza, który należy wydrukować i przekazać pacjentowi. System ponownie wróci w okno wniosków. Jeśli taki wniosek został źle wystawiony, można go anulować za pomocą przycisku Anuluj zlecenie. System wówczas wyświetli kolejne okno, w którym jest możliwość podania powodu anulacji. I tutaj również się na chwilkę zatrzymamy z uwagi na fakt, że to pole po wprowadzeniu nazwy zostanie automatycznie zesłownikowane, czyli dodane do słownika. Aby następnym razem skorzystać z tej nazwy, można to zrobić poprzez przyciśnięcie przycisku combo boxa rozwijalnej listy i wybrać tą pozycję ze słownika. Jeśli w słowniku tych pozycji jest więcej, można zrobić porządek, korzystając z przycisku X. Po zatwierdzeniu anulowania system wyświetli stosowny komunikat, że takie zlecenie zostało anulowane. W przypadku, kiedy wyrób medyczny opiewa na okulary, należy w słowniku w typie materiału wybrać okulary, następnie w dolnej części uzupełnić parametry soczewek. Po tak uzupełnionej formatce należy ją oczywiście w dolnej części zatwierdzić przyciskiem OK. System automatycznie wyświetli nowy formularz gotowy do wydruku. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy na kolejny odcinek z cyklu OSOZ-TUTOR.